Pędząc do domu, do pracy, do szkoły, na zajęcia, do sklepu czy na inne zajętości, często nie zauważamy, w jak pięknych okolicznościach przyrody się znajdujemy. A wystarczy tylko na chwilę się zatrzymać, by ujrzeć piękno słupskiej architektury, piękno słupskiej secesji w samym sercu miasta. I właśnie dzisiaj, zanurzeni w przeszłość, dowiemy się o tym, co w najbliższej przyszłości kulturalnej, rozrywkowej, rekreacyjnej. Daniel Klusek, zapraszam na kolejne wydanie magazynu kulturalnego. Dzisiaj wśród pięknych słupskich kamienic. Kto może, niech pędzi do Miejskiej Biblioteki Publicznej, a właściwie do mm, parku przed biblioteką, bo w czwartek o godzinie szesnastej rozpoczyna się tam spotkanie z Ewą Popławską, autorką książki Pod złą gwiazdą. To pierwsza z trzech części sagi rodzinnej obejmującej kilkadziesiąt lat. Są miłości, są radości, są cierpienia, są dobre i złe chwile opowiedziane w bardzo literacki sposób. W przygotowaniu jest już druga książka z tej rodzinnej sagi, ale zanim druga, to czas pochylić się nad pierwszą. Ewa Popławska przyjechała do Słupska z Gdańska, ale Słupsk zna doskonale, bo tutaj się urodziła, tutaj się wychowała. Natomiast w sobotę i w niedzielę na podwórku przy Nowym Teatrze Nowy na Leżakach. Kolejne dwa spektakle w tym letnim, wakacyjnym cyklu. Tym razem zobaczymy spektakl Wszyscyśmy z jednego szynela. To połączenie komedii i kabaretu. To połączenie artystycznych sił Nowego Teatru i teatru Rafała Kmity z Krakowa. Jak to wyszło? Wyszło pięknie, bo to ukłon w stronę szlachetnej rosyjskiej literatury i doskonała zabawa kilkugodzinna. Słupski jarmark wakacyjny towarzyszy nam od początku wakacji i towarzyszyć jeszcze przez kilka tygodni będzie. Ten weekendowy będzie wyjątkowy, bowiem pszczoły będą jego bohaterkami, a to z okazji Światowego Dnia Pszczół. Zobaczymy ule, zobaczymy pszczoły w swoich w miarę naturalnych środowiskach. Będą także pszczelarze z całego powiatu słupskiego, którzy o swojej pracy i swoich pszczołach opowiadać będą, ale zobaczymy także produkty, które pochodzą z miodu, z wosku i które pszczoły nam dają. Będzie można także zdobyć słoiczki z miodem, pod warunkiem, że przyniesiemy domki dla owadów. Takie domki można zrobić bardzo łatwo, dostarczamy je pszczelarzom i odbieramy Prezent w postaci e, miodu właśnie. Jedna zmiana. Od tego tygodnia już w czwartki i w piątki, nie tylko w weekendy wakacyjne jarmarki rozstawiać się będą na ulicy Nowobramskiej, ale zmiana druga polega na tym, że tak naprawdę jarmarki trwać będą przez cały tydzień, bowiem od poniedziałku do środy jarmarki dla młodzieży. Dzieci, młodzież, studenci tam na stołach, na straganach rozstawiać mogą swoje rzeczy, swoje książki, handmade'y, pamiątki, to wszystko, czym chcą handlować bądź wymieniać na inne rzeczy. Cały tydzień targowania. Maciej Ślimak Starosta to jeden z najlepszych polskich perkusistów, znany z gry w takich zespołach jak Acid Drinkers czy grupa o bardzo romantycznej nazwie Siku. I właśnie Maciej Starosta będzie gościem, a właściwie gospodarzem warsztatów perkusyjnych, które odbędą się w sobotę w Motor Rock Pubie. Ale zanim te warsztaty, to w piątek Maciej Starosta pokaże razem ze swoim zespołem, jaką muzykę gra i jak doskonały na perkusji jest. Ten koncert rozpocznie się w piątek o godzinie dwudziestej pierwszej. Bezpośrednio po jego zakończeniu będzie można się z Maciejem Starostą spotkać, podpytać go co nieco o jego perkusyjne umiejętności. Natomiast w sobotę od godziny jedenastej do osiemnastej warsztaty. Warsztaty indywidualne, kilkadziesiąt minut dla każdego młodego perkusisty. Młodego, bo dzieci od dziesiątego roku życia już w tych warsztatach uczestniczyć mogą, ale żeby to zrobić, to najpierw trzeba się zapisać pod adresem mailowym anatomia rocka małpa gmail kropka com. A zatem bębnijmy, będzie to głośny weekend w Motor Rock Pubie. Miłośnicy kina w piątkowy wieczór mogą udać się na dziedziniec Szkoły Kultury, by tam zobaczyć Sekrety Bogini Fortuny. To opowieść o parze gejów z dosyć pokaźnym już stażem, która musi zaopiekować się dziećmi swojej przyjaciółki, bo ta musi do szpitala na badania trafić. Jak dzieci odmienią związek, który już nieco wygasł. O tym w piątkowy wieczór, a w sobotę wieczorem na parkingu przed Parkiem Wodnym Trzy Fale Wszystkie pieniądze świata. Opowieść o młodym człowieku, który zostaje porwany przez włoską organizację przestępczą. Matka tego dziecka od swojego ojca, miliardera, ekscentrycznego bogacza, próbuje zdobyć pieniądze, by zapłacić porywaczom okup. Ale ekscentryczny starszy pan okupu dać nie chce.
Porywacze obniżają stawkę i ucinają chłopakowi ucho. Czy uda się uratować tego młodego człowieka? O tym w sobotni wieczór. Ale przed trzema falami możemy zostać dłużej, a właściwie możemy się na parkingu przed Parkiem Wodnym pojawić już w piątek, w sobotę i w niedzielę, bo wówczas zlot food trucków. W kilkunastu przyczepach, w kilkunastu pojazdach będzie można zatopić się w kuchni z całego świata. Będą dania główne, będą desery, będą napoje, będzie smacznie, będzie światowo i będzie na kółkach. Jak człowiek siedzi, to znaczy, że człowiek zaraz wstanie. A jak wstanie, to może pójść do Parku Kultury i Wypoczynku, bo tam w czwartek Nordic Walking dla każdego. Najpierw krótkie warsztaty, a potem spacer z trenerami i uczestnikami. Trzeba mieć własne kije, więcej nic nie potrzeba. Potrzeba za to wrócić do Parku Kultury i Wypoczynku już w poniedziałkowe popołudnie, bo tam joga z Decathlon i Sosir. Są instruktorki, trzeba mieć matę i trzeba, żeby była ładna pogoda, bo tylko pod tym warunkiem te zajęcia się odbędą. Ale pogoda nie będzie miała żadnego wpływu na to, co w poniedziałki i czwartki dzieje się w hali Gryfia, bo tam gimnastyka dla seniorów. Osoby sześćdziesiąt plus mogą ćwiczyć i dbać o zdrowie. No to idziemy się ruszać. Skoro już się ruszyliśmy, to pójdźmy na spacer szlakiem słupskich spichrzów. Nie sami, bo z przewodnikiem, a właściwie z przewodniczką Joanną Rutkowską z Muzeum Pomorza Środkowego. Gdy już pospacerujemy, możemy pójść zobaczyć wystawy. W Szkole Kultury Słupskiego Ośrodka Kultury mm, można oglądać fotografię Terezy Gajduczok. Natomiast w Galerii Ośrodka Teatralnego Rondo Marta Zwarycz prezentuje swoje malarstwo, malarstwo petrykiwskie. W Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej, a właściwie w usteckiej jej części, czyli w Centrum Aktywności Twórczej, zobaczymy w ramach galerii jednego dnia In Search of, w poszukiwaniu. To wystawa Tomasza Giczewskiego, słupskiego muzyka, słupskiego twórcy. Wystawa Digi Art z dziedziny muzyki, filmu i new mediów. Na instalacji audio-wideo zobaczymy prace, które Tomek Giczewski stworzył w latach dwa tysiące trzynastym dwudziestym. Będzie między innymi do usłyszenia sonata na rurofon czy Open Loop. Ale zobaczymy także na tej wystawie pracę DigiArtu łączącego się z innymi dziedzinami sztuki. Specjalnie na tę wystawę przygotowana została instalacja Audio Warning, nawiązująca do obecnej sytuacji w naszym kraju i na świecie. I tak to można spędzić czas w Ustce.
Zostajemy w Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej, ale tym razem trafiamy do wszystkich trzech jej obiektów. Poza Usteckim Centrum Aktywności Twórczej również Galeria Kameralna i Baszta Czarownic w Słupsku. Po co? Ano na wystawę. A jeśli ciemność to nie tylko czerń, to czym innym może jeszcze być? To zapis um, seansu spirytystycznego, gdzie pojawiają się duchy, majaki i różne tego typu stwory. W Muzeum Pomorza Środkowego z kolei broń i barwa Wojska Polskiego tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć ze zbiorów Muzeum Okręgowego w Pile. Zobaczymy, w czym i czym walczyli polscy żołnierze w drugiej wojnie światowej na różnych frontach i w różnych krajach naszego kontynentu. Natomiast w herbaciarni w Spichlerzu Richtera wciąż jeszcze zobaczyć można wystawę Wokół rzeki, kopie pocztówek dawnego Słupska ze zbiorów Muzeum Pomorza Środkowego. Na ponad pięćdziesięciu reprodukcjach kart pocztowych zobaczymy, jak zmieniała się okolica Słupi w Słupsku. Poza kinami plenerowymi normalnie już funkcjonują kina stacjonarne, czyli Kino Rejs w Teatrze Rondo i Multikino. Ale filmy zobaczyć można również w kawiarni artystycznej Antrakt. Tam w piątkowy wieczór mistrzowski wieczór filmowy, czyli seans poprzedzony prelekcją. Bohaterem tego piątkowego spotkania będzie Damien Chazelle, którego najnowsza produkcja, tworzona w międzynarodowym zespole, opowiada o tętniącym jazzem paryskim lokalu The Eddy. Jedną z głównych ról gra tam Joanna Kulig. Ten film miał premierę w maju, no ale że maj był jaki był, warto ten film zobaczyć w najbliższy piątek. A jeśli ktoś chce się zdrowio obśmiać, to w przyszłą środę, najbliższą środę, może wybrać się do sali Filharmonii, bo tam Stand-up Polska, Piotrek Szumowski i Antoni Syrek-Dąbrowski będą bawić opowieściami oj dziwnymi, a całość poprowadzi Łukasz Kowalski, czyli będą co najmniej trzy powody do tego, by się dobrze bawić w środowy wieczór. Ci, którzy umieją, a przynajmniej lubią śpiewać, w czwartkowy i sobotni wieczór mogą wybrać się do Duo Cafe na wieczory karaoke. W piątek po ciężkim tygodniu pracy można odpocząć podczas piątkowego chilloutu muzycznego, natomiast w niedzielę, przygotowując się już do kolejnego tygodnia, wytężamy w Duo Cafe umysły, odpowiadając na pytania podczas pub quizu. A jeśli ktoś chce być na plaży, ale nie chce wyjeżdżać ze Słupska, może wybrać się na ulicę Szczecińską sto A, bo tam strefa plaża na niego oczekiwać będzie. A jeśli wybierze się tam w piątek albo w sobotę wieczorem, to czekać będzie nie tylko plaża, ale również zabawa w rytmach latino, house czy R and B. No to idziemy śpiewać albo plażować. Miłośnicy gier planszowych, karcianych, strategicznych, fabularnych, jakichkolwiek mogą w piątek i w sobotę odwiedzić wypożyczalnię gier Zgrani, po to, by tam grę wypożyczyć albo by zagrać na miejscu. I trzeba sobie zarezerwować naprawdę dużo czasu, bo gier jest ponad trzysta. A w sobotę i w niedzielę do Księgarni Ratuszowej można się wybrać na Boje w Ratuszowej Warhammer. Ta gra czekać będzie na tych, którzy już w świecie Warhammera są i na tych, którzy do tego świata wejść zamierzają dopiero. Zostając zanurzeni w słupską secesję, przenosimy się do Ustki, bo tam przez cały czas do niedzieli włącznie trwają regaty żeglarskie Ustka Charlotta Sailing Days. Kilka klas, uczestnicy w różnym wieku i najważniejsze żeglarskie tegoroczne święto Mistrzostwa Polski w kilku klasach. Żeglarzy zarówno tych na katamaranach, jak i na jednostkach jednokadłubowych podglądać będzie można już od wczesnego ranka, od mniej więcej godziny ósmej do późnego popołudnia, gdy te jednostki z morza wrócą. No ale pomiędzy wyjściem z portu a zawinięciem do portu regaty, zawody, wyścigi. To na otwartym morzu. Kto chce uprawiać sport albo oglądać sportowców, ale na lądzie, zostając w Ustce, może uczestniczyć w trzecim biegu Grand Prix Ustka dwa tysiące dwadzieścia. Na początek rozgrywki Nordic Walking to już po godzinie ósmej, natomiast punktualnie w południe na trakcie Solidarności w Ustce rozpocznie się bieg właściwy Grand Prix Ustki dwa tysiące dwadzieścia na dystansie dziesięciu kilometrów. Będą biegać e, uczestnicy z całego kraju, a my będziemy ich dopingować. Muzycznie będzie w ten weekend w gminie Słupsk, bo koncerty plenerowe zagra Konrad Merta. To młody akordeonista, jeden z najbardziej znanych młodych akordeonistów w naszym kraju. Zagra tanga w aranżacjach jazzowych, klasycznych, musicalowych i klubowych znanych kompozytorów, ale także swojego autorstwa. A wystąpi w piątek w Redęcinie, w sobotę najpierw w Warblewie, a potem w Jezierzycach Osiedlu, a w niedzielę w Lądowisku Kultury w Redzikowie i we Wrześciu zobaczyć go można będzie. A wszystko za darmo.
Dzisiaj poznajemy słupską secesję, a we wtorek możemy poznać starą ustecką osadę portową. A oprowadzać nas po niej będzie kapitan Haze, w postać którego wcieli się Marcin Barnowski, ustecki dziennikarz i historyk. Poznamy mm, zakątki Starej Ustki i ciekawostki z tym związane. W środę z kolei usteckie tajemnice Marcin Barnowski będzie mm, przed nami odsłaniał, ale już nie jako kapitan Haze, tylko jako Marcin Barnowski właśnie. We wtorek i w środę podróżować z nim można za darmo. Natomiast przez cały czas można poznawać ustecką faunę i florę, a to w ramach akcji Zaginiona Szajka Nadmorskiego Mikołajka. To gra miejska. Odnajdujemy pięć stanowisk, zbieramy pięć pieczątek i odbieramy nagrodę ekologiczną. Bielsko-Biała i Beskidy tęsknią za tobą, za nami wszystkimi. Dlatego prezentują się w Bałtyckim Centrum Kultury w Ustce. Tam można zobaczyć kilkadziesiąt fotografii przedstawiających ten urokliwy zakątek naszego kraju, którego przedstawiciele zwykle w Ustce są w środku sezonu, a w tym roku z oczywistych powodów nie byli. Ale jeśli my, a właściwie panie, bywają w różnych miejscach, to mogą mieć nakrycie głowy. I kilkadziesiąt nakryć głowy Joanny Reglińskiej można zobaczyć na wystawie kapeluszy jej właśnie autorstwa. Ta wystawa również czeka na Państwa w Bałtyckim Centrum Kultury w Ustce. Jeśli ktoś się kiedyś zastanawiał, dlaczego Słupsk nazywany przez lata był Małym Paryżem, no to właśnie z tych powodów, które za moimi plecami. Choć nie są to jedyne powody, by tak o naszym mieście mówić. Warto zobaczyć, co znajduje się kilka metrów ponad naszymi głowami, a można to zrobić po drodze na wydarzenia kulturalne, rozrywkowe, rekreacyjne czy sportowe, o których Państwo już wiedzą, że w najbliższych dniach się odbędą. A na co wybrać się w przyszłym tygodniu? Ale o tym powiem dokładnie za tydzień. A za dzisiaj dziękuję, Daniel Klusek. Do zobaczenia.